Cześć, z tej strony Legalna Marta. Ten komunikat kierowany jest do oświaty. Chciałabym serdecznie zaprosić Was na specjalne wydarzenie, na bezpłatny webinar Microsoft 365 dla edukacji. Poprowadzę go wraz z Barbarą Dubiecką-Kruk, z Magdaleną Birszel i opowiemy sobie o narzędziach, które pomogą Wam prowadzić zajęcia, pomogą Wam usprawnić swoją codzienną pracę, pomogą Wam podnieść poziom bezpieczeństwa i przede wszystkim sprawić, że uczniowie będą chętniej przychodzili na lekcje, na przykład na lekcje matematyki. Ja pokażę ze swojej strony, w jaki sposób udostępniać pliki, w jaki sposób bezpiecznie tymi plikami się wymieniać, w jaki sposób pracować na tych plikach w czasie rzeczywistym, przywracać historię wersji. Opowiem o różnicach między OneDrive'em a SharePointem, bo tak naprawdę cała platforma Microsoft 365 dla edukacji to nie są tylko Teamsy. To również wiele innych aplikacji, które pomogą nam usprawnić naszą codzienną pracę. Później Magdalena i Barbara opowiedzą o Minecrafcie. Pokażą, jak w praktycznym ujęciu wygląda prawdziwa lekcja matematyki z wykorzystaniem właśnie Minecrafta. Mam nadzieję, że będzie wśród moich odbiorców, ale też wśród Waszych znajomych sporo zainteresowanych osób właśnie takim rozwiązaniem. Także jeżeli jesteście zainteresowani lub znacie osoby, które będą zainteresowane, śmiało możecie rozsyłać to zaproszenie dalej. Zapraszam serdecznie 25 maja o godzinie 18 na całkowicie bezpłatne wydarzenie. I mam nadzieję, do zobaczenia.